Witam Was, panie i panowie, z tej strony sołtys i jestem tutaj w dosyć szczególnym dniu, ponieważ jesteśmy właśnie u progu podjęcia dosyć poważnej współpracy z firmą Gamesmasters jako Psychatog. Ja akurat tak się składa, że jestem współpracownikiem Gamesmasters od jakiegoś czasu. I oczywiście, jak zapewne wiecie, od samego początku istnienia Psychatoga udzielam się tutaj. Jestem, nazwijmy to, no jeżeli nie prawą, to przynajmniej lewą ręką Obera. Także doszliśmy do takiego wniosku, że no wiadomo, że jakby fajnie jest nagrywać oczywiście drafty i fajnie jakby móc się przy tym bawić. Natomiast do tej pory no, nie miałem z tego żadnych korzyści, robiłem to, można powiedzieć, pro publico bono. Natomiast teraz dzięki współpracy z Gamesmasters jesteśmy tak umówieni, że będę przynajmniej 2 razy w miesiącu nagrywał draft. Będę tam jakieś profity za to dostawał, niewielkie, prawda, żeby jakby po prostu chociażby mój czas zwrócić, prawda, który na tym spędzam. Znaczy no niewielkie, wielkie, niewielkie, no generalnie ja jestem zadowolony, ale jakby tak to wygląda, prawda. No i oczywiście w zamian za to, w ramach tej współpracy, może nawet nie chciałbym mówić w zamian, bo to jest takie niefajne, bo tutaj jakby nikt się niczym nie wymienia, tutaj bardziej obie strony zyskują. Po prostu mój content ląduje na stronie Psychatog, ląduje na kanale YouTube'a Psychatoga, ląduje na kanale YouTube'a Gamesmasters i ląduje na informacja o tym, że jest nowy draft, ląduje na stronie głównej Gamesmasters, prawda? Oczywiście przy okazji to wszystko ląduje na Facebookach, tak Gamesmasters, jak i Psychatoga. Myślę, że to jest fajna bardzo sprawa pod tym kątem, że po prostu moje drafty może zobaczyć możliwie najwięcej osób dzięki temu. Przynajmniej jest to oczywiście jakieś tam poszerzenie tego zakresu osób, które to obejrzą. I więc także myślę, że to są obustronne korzyści. Ja też, tak jak mówię, mam z tego jakieś tam pieniążki, żeby jakby też mnie, można powiedzieć, zachęcić, żebym nagrywał to regularnie, bo jak wiecie, ostatnio bywało z tym różnie. Gamesmasters zapewniło mi sprzęt do nagrywania, fajny mikrofon stereofoniczny. Także generalnie tak to będzie wyglądało. Od tej pory te drafty będą właśnie w formie takiej współpracy, nazwijmy to bilateralnej, tak, między naszymi serwisami. No dla Was się, myślę, nic nie zmienia, oprócz tego, że ja oczywiście raz za czas będę wspominał właśnie, że właśnie o tym, że Gamesmasters tutaj jakby, prawda, wchodzi w nas, jakby w współpracę z nami, tak, jakby w ten klimat takiego właśnie partnerstwa z Psychatogiem. Tyle myślę na ten temat na razie. Myślę, że więcej informacji gdzieś możecie tam gdzieś się pewnie wywiedzieć jeszcze. Nie sądzę, żebym tutaj coś specjalnie, prawda, pominął. No może tyle jeszcze dodam, zanim przejdę do drafta już właściwego, że No, że osobiście znam ludzi z Gamesmasters i naprawdę mogę ręczyć za ich uczciwość, za ich profesjonalizm. Są to ludzie, którzy naprawdę chcą dobrze dla Magica polskiego, nie tylko jakby są nastawieni na zysk, przynajmniej takich odbieram, ale także jako ludzi, którzy jednak chcą gdzieś partycypować w życiu, prawda, środowiska. Mam nadzieję, że jako gracze, czy jako, prawda, słuchacze mnie potraficie to docenić, że są firmy, które nie tylko są nastawione na liczenie pieniędzy, ale też na pewne, prawda, na pewną działalność na rzecz graczy. Także to myślę, że jest dodatkowy plus. No i tyle myślę ode mnie. W pierwszym piku mamy wybór dosyć prosty, myślę. Bow of Nylea jest tutaj zdecydowanym pikiem moim zdaniem. Generalnie umiarkowanie lubię grać zielonym kolorem w tym formacie. Na pewno opcją jest też Lightning Strike, ale myślę, że jednak ta karta jest na tyle silna, że trudno byłoby ją po prostu <clears throat> sobie podarować. No i w drugim piku mamy do wyboru kilka kart w sumie. Favored Hoplite jest solidnym typem, jeżeli chcemy być bardzo agresywni. Stoneshock Giant jest ok. Nessian Courser oczywiście jest ok. Dragon Mantle jest ok. No i oczywiście Voyager's End to jest też bardzo dobry common. Generalnie ten format ma sporo dobrych commonów, więc czasami jest naprawdę ciężko wybrać, no bo trudno wybrać, co jest lepsze między Bounce'em a typem 3-3 za 3, prawda? To są naprawdę porównywalne karty. Oczywiście Bounce zawsze jest fajny w limited, ale duże typy szybkie też są fajne, prawda? Więc generalnie tak to wygląda. Myślę, że pójdę w kierunku Coursera jednak, z tego względu, że po prostu nie chcę jakby decydować się na drugi kolor jeszcze. Że myślę, że będę się starał utrzymać jednak możliwie najdłużej, jakby być open, czyli brać karty z jednego koloru. No właśnie, no i podobnie tutaj, prawda? Biorę kolejnego Coursera. Ja naprawdę te commony bardzo lubię. To takie niby no 3-3 za 3, prawda? Nic jakiegoś niesamowitego, ale jednak to robi spore tempo, jednak sporo, sporo kolorów nie ma żadnej adekwatnej odpowiedzi w trzeciej turze, prawda? Zagrywa jakieś typy 2-3, które nie są w stanie blokować ani się wymienić. Więc to jest duża przewaga po prostu w tempie zagrywanie typa 3-3 za 3. Podczas gdy inne kolory mają 3-3 za 4, prawda? Więc to jest jakby cała myśl, która za tym idzie. No więc tak bierzemy. No i myślę, że znowu tutaj nie ma się zastanawiać, czy Griptide jest bardzo solidny na pewno. Ale myślę, że ja biorę Driadę. Bardzo dobrą kartą też jest Eidolon.
Nawet nie wiem, czy nie lepszą. Wydaje mi się, że mogę wziąć tego Eidolona. Driada jest solidnym, naprawdę solidnym dropem. Natomiast Eidolon jest po prostu gościem, który szczególnie jeżeli byśmy grali w WG właśnie, jest naprawdę bardzo silny w WG. Przekonał mnie o tym znajomy, może ktoś z Was na pewno kojarzy, Duo, który właśnie mówił mi, że to jest kluczowa karta w tym archetypie i faktycznie im dłużej jakby obserwowałem tą kartę w akcji, tym bardziej się do niej przekonywałem. Także myślę, że to jest bardzo close. Driada jest oczywiście, korzyść z Driady jest taka, że po prostu zostajemy w zielonym. I mamy fajny drop za 2. Natomiast Eidolon to jest po prostu solidny, solidny ziom do WG. Myślę, że jednak wezmę Driadę, chociaż to jest bardzo blisko, naprawdę bardzo blisko i tylko z tego względu, że właśnie chcę być jakby cały czas open, czyli mieć ten kolor jeden wybrany i pozostałe jeszcze w zanadrzu, to nie biorę Driady. To nie biorę Eidolona. Drugim powodem, dla którego nie biorę Eidolona, jest fakt, że po prostu nie widziałem zbyt dużo dobrych białych kart. Nie dostawałem zbyt dużo dobrych białych kart, więc zakładam, że ktoś po prawej stronie po prostu zbiera biały. I nie chciałbym się wcinać w ten biały i walczyć z nim, bo ciężko jest wygrać o biały z gościem, który ci puszcza dwie paczki. Więc myślę, że zachowam jakby tutaj umiar i wezmę kolejnego kursera, trzeciego. I kolejny zestaw skauta, w którym myślę, że zabiorę sobie Warriorów. I te pozostałe karty są takie sobie, nic specjalnego. Myślę, że Warrior to też nie jest nic specjalnego, ale jest to czwartoturowy drop. Prawda, więc why not? No i myślę, że Satyr jest dla nas świetną, świetną sprawą. Możliwość zagrywania w trzeciej turze czwartoturowego dropu jest bardzo fajna. No i generalnie oczywiście w zielonym mana ma znaczenie. Alternatywą oczywiście jest tutaj Lash of the Whip. Dobry, dobry, dobry removal. Zastanawiam się nad tym. Myślę, że pozostałe karty są poza jakby tutaj zastanowieniem. Tylko te dwie się liczą. No, bardzo bym chciał tego Voyaging Satyra wziąć, ale myślę, że jednak Lash of the Whip jest na tyle silniejszą kartą, że warto się nią zaopiekować. No i o dziwo, nie wiem z jakiego powodu, ale wrócił Voyage's End. I myślę, że jest to karta, którą tutaj też bez żadnego zastanowienia zabieram. Po prostu bardzo silny bounce. I w tej paczce Savage Surge, myślę. Po prostu będziemy, no jakby zbieramy na razie karty, które świadczą o tym, że będziemy jakby robić Hunt the Hunter versus Shredding Wings. No ciekawa opcja. To jest świetna opcja oczywiście na wszelkie, może nie mirrory, ale prawda, wszelkie deki z zielonym. Ale wezmę Shredding Wings jednak, który jest bardzo silnym sideboardem. No i Destructive Revelry też fajna opcja, chociaż oczywiście nie jest szansa, że nie będziemy grać tym kolorem. I Hunt the Hunter też do nas przyszło, więc generalnie jestem bardzo zadowolony z tej paczki. Naprawdę fajne karty do nas podochodziły. Jeżeli podzielimy to kolorystycznie, to widać, że zielony oczywiście tutaj przeważa. Na razie pochowam karty, które są raczej sideboardowe, żeby one mi tutaj nie wchodziły w paradę. Jak to wygląda, prawda? Na razie jesteśmy bardzo mocno zieloni i tutaj jakby... Aha, jeszcze te Shredding Wings też jest sideboardowe. No właśnie, a skoro jesteś bardzo mocno zielony, to najlepszą opcją, żeby być mocno zielonym, jest dobre dostanie zielonego boga, prawda? <laughs> Także bardzo szczęśliwie tutaj dostaliśmy ten pierwszy pik. Spikuję go jak tylko szybko się da, żeby przypadkiem nie wiem, nie wyłączyło mi prądu czy takiego. <laughs> W każdym razie absolutnie bierzemy Nylea. Oczywiście będziemy się starać teraz jak najbardziej napakować się zielonymi kartami w deku. I z pewnością, o proszę, Lightning Strike w drugim piku. To jest na pewno fajna opcja, <clears throat> ale jest też Ordeal, jest Satyr. Myślę, że jednak zabiorę sobie Lightning Strike'a. To jest bardzo dobra karta, a zakładam, że Satyr może wrócić. Podobnie, czy Ordeal raczej nie wróci, ale Satyr może wrócić. Więc Satyr jest, znaczy to jest ta przewaga Satyra, że jest, no po pierwsze, że jest zielony, a po drugie, że daje nam kolejny devotion i nam pozwala zagrać Nylea w trzeciej turze. Ale myślę, że tak jak powiedziałem, Satyr ma dosyć niezłe szanse, żeby wrócić. W tym boosterze zdecydowanie najbardziej podoba mi się Ordeal of Purphoros. Surge Scorpion jest ok, ale to jest karta, którą można dostać też w późniejszych pikach. Natomiast Ordeal of Purphoros jest po prostu fajnym removalem. I tutaj myślę, że zdecydowanie biorę Driadę. Generalnie Driada jest mega uniwersalną kartą. Ponieważ jest fajnie zapełnia slot za 2 mana, ale też sprawdza się, wiadomo, jako drop za 4 mana. Także zabieramy sobie tą Driadę.
Tutaj jest opcja między Disciplem oczywiście i Hedonistą. Myślę, że jednak wolę Disciple'a mimo wszystko, chociaż to jest drogotorowy drop, których cały czas mi brakuje, ale myślę, że jednak Disciple, biorąc pod uwagę, że mam tyle zielonych kart i mam Boga, który wiadomo, że to jest jakby ułatwia bardzo aktywację ta karta tego Boga, a myślę, że jednak to jest lepsza opcja dla nas. No właśnie, dostajemy tą samą kartę oczywiście. No dobra, no zabiera jeszcze raz tego Nylea Disciple. Muszę troszkę sprawdzić sobie, jak to wygląda pod kątem kosztów. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery karty za 4 mana. <clears throat> Kolejna paczka, w której w sumie mogę zabrać albo Omen Speakera, albo Adepta. Jeszcze nie jestem pewien, czy gram zielonym, czy gram niebieskim tak naprawdę. Znaczy, czy czerwonym, czy niebieskim, prawda? No, niebieski ma więcej kart, czerwony ma lepsze karty. Myślę, że zabiorę sobie Omen Speakera, który zawsze będzie opcją, jeżeli będę jednak kończył w niebieskim. O właśnie, i kolejną kartą, która jest świetna, jeżeli bym grał niebieskim, jest Chimera. Znowu oczywiście <laughs> alternatywą jest Hedonista, ale myślę, że Chimera jest po prostu świetnym dropem do takiego deku. I tutaj, jeśli bym grał niebieskim, też na pewno dobrą kartą będzie Tryton. No i proszę bardzo, nie mogę w to uwierzyć, ale Ordeal of Nylea wrócił do mnie. Więc <laughs> why not? No i zakładam, że jednak niebieski tutaj wygląda lepiej, więc zabiorę sobie jednak Agent of Horizons. Tutaj jedyną kartą, która mnie boli w sumie, jest Ray of Dissolution, który mi niszczy mój łuk magiczny. Także go zabiorę. No i tutaj powiedzmy Pegas chyba jest, znaczy tamta karta w ogóle mi nie szkodzi, prawda, więc okej, schowamy w ogóle biały i schowamy czarny. Ja tymi kolorami na pewno nie gram.
Sprawdzić, co robi ten Nylea. Daje premię na stwora. No i jest też sama niezłym stworem. Okej, no. To jest akurat no, paczka, która już... No, myślę, że nie możemy narzekać, ale to jest akurat paczka taka sobie. A zabieram kursera, myślę po prostu, kolejnego. Nie, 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 nie ma jakby, nie można mieć zbyt, zbyt dużej ilości tych kart. I tutaj myślę, że zabieram Driadę nad... Znaczy Szarlatan jest fajny, ale... Szarlatan jest bardzo fajny, ale wydaje mi się, że o, mało dropów za dwa. Raz, dwa. No w sumie... Czy pytanie jest, co mogę z tego szarlatana zrobić, prawda? W zasadzie mam tylko jeden spell, który w nim działa, to jest Voyage's End. No jeszcze mam to. Są dwa spelle, to jest bardzo mało. Myślę, że sobie daruję tego typa i zabiorę po prostu Driadę. A proszę. To wygląda jak dobry spell za 5. Dostajemy Lightning Strike'a kolejnego. Nie wiem, czemu on to tu jeszcze się, że tak powiem, ostał. Ale to jest jakaś dobra erka. Spell Target Santusa. No myślę, że musimy zabrać tą kartę. Jest po prostu lepszym monsterem. I tutaj myślę, że musimy... No, Lightning Strike oczywiście kolejny. Jakiś rzeź totalna. Versus Time to Feed. Być może jeszcze po prostu nie będę grał w ogóle. Może jeszcze będę grał czerwonym jednak, <laughs> jak się tak dalej ułoży. No, biorę Lightning Strike'a, myślę, że jednak jest ciut lepszy niż ten Time to Feed, który w ogóle może obrócić. Jeżeli nikt nie gra zielonym, to może obrócić. No to nie ma nic specjalnego. Mogę zabrać sobie w sumie Fade into Antiquity. To jest karta, która mnie boli, bo niszczy Boga. Prawda? No i bardzo dobry drop za 5. Nessian Asp versus Rage of Purphoros. No, to nie jest taki wcale prosty wybór.
Myślę, że jednak Asp mimo wszystko. Bardzo, bardzo dobry stworek. Tutaj już nie ma nic. Naprawdę. Myślę, że zabiorę komuś Chosen by Heliod. No i Shredding Wings numer 2. Jeżeli będę grał z jakimiś stworami, znaczy dekami, gdzie jest dużo latających stworów, na pewno skorzystam. No i kolejny Disciple versus Portent of Betrayal. No myślę, że biorę Disciple'a. I wrócił Szarlatan z jakiegoś powodu. Tak jak powiedziałem, wróci, że może wrócić Time to Feed i wróciło. Jacyś tam, prawda, jeszcze się przyplątali centaurzy. Figurka. No myślę, że mam naprawdę dobre, dobre podstawy do złożenia fajnego deku. I wydaje mi się, że jednak skorzystamy z opcji bardzo mocno zielony plus czerwony. Tak sądzę przynajmniej na teraz. To by wyglądało tak, no to oczywiście to znika, prawda? Mój ulubiony stwór w tym formacie się pojawił. <coughs> W każdym razie znika to. Znika to. Znika figurka. Znika to. Czy generalnie znika niebieski, prawda? I zostajemy na 24 kartach i znika ten koleś. Zostajemy na 23 kartach. Jeszcze może to zniknąć. Bo jest takie coś tam czerwone, Destructive Revelry, prawda? Ale generalnie tak to powinno wyglądać, myślę. Jeszcze się zastanowię, czy nie wolę niebieskiego, bo w niebieskim dostaję troszkę lepsze stwory mimo wszystko. Tylko że nie mam żadnych możliwości, prawda, remowalowania oponenta. Mam bardzo niewiele remowalu wtedy. Natomiast tutaj dostaję dwa bardzo silne remowale i no ten Ordeal jest taki, powiedzmy sobie, prawda, może być. No, on jako splash nie jest zbyt dobry w sumie, więc myślę, że mogę go odpuścić. No ale generalnie jestem praktycznie mono green. Jakbym się uparł, to może bym nawet był mono green. Muszę się tym zastanowić. Ten agent też jest taki sobie dropem, mogę go odpuścić. No generalnie mogę tu jeszcze trochę pokombinować, tak żeby to po prostu miało no, lepsze powiedzmy ręce i nogi.
Ponieważ to jest draft 64-osobowy, to muszę poczekać jeszcze na inne pody. Ten draft działa w ten sposób, że zwycięzca tego drafta gra w jeszcze jednym drafcie za darmo, prawda? Więc łącznie jest 8 podów po 8 ludzi i zwycięzca z każdego podu gra finałowy draft. Dlatego muszę poczekać na pozostałych. Ale oczywiście wy nie będziecie czekać ze mną, daję pauzę i wracam, kiedy już będzie budowa deku. No okej, jesteśmy w oknie składania deka i wydaje mi się, że jednak ten czerwony jest lepszą opcją. To by wyglądało w ten sposób, że dokładam tylko dwa Lightning Strike'i. I ewentualnie mogę grać na moim nowym Revelry. Chociaż to nie jest, myślę, nawet jakieś specjalnie konieczne, no ale mogę. W każdym razie zróbmy tak. 3 driady. To już samo z siebie jest bardzo fajne. Ordeal. Cruisery. Ten niebieski tylko jeszcze na wszelki wypadek po prostu oddzielę, żeby zobaczyć, czy to naprawdę wygląda gorzej niż czerwony. W czerwonym jeszcze mam opcję na Revelry i na Purpurus Ordeal. To oczywiście też są jakieś remowaly, natomiast nie lubię grać tym Ordealem jako taki splash, prawda? Jednak Lightning Strike zawsze coś zrobi, a to w później fazie gry jest po prostu często dropem, który już nic nie zmienia. Także wydaje mi się, że to nie jest jakiś super plan, żeby tak robić. Wojownik, dwa razy Disciple, może nawet trzy. To sobie myślę podaruję. Ten też pewnie nie będzie grał w mainie. Mam po prostu lepsze stwory. Time to Feed na pewno i na pewno łuk. I na pewno Savage Surge. To jest w tym momencie 20 kart. Prawda? 20 kart. No, mogę tym Revelry grać w sumie. Zniszcz wybrany enchantment lub artefakt. Zadaję 2 damage'ów. Coś. To 21 kart. Mogę grać no, tym Horizonem. I chyba z braku laku będę grał Ordealem. Jednak mimo wszystko. Zresztą ten Ordeal, no, też nie jest jakiś zły, prawda? No nie można jakby powiedzieć, że to jest zła karta, bo to jest... Niestety nie mam zbyt wielu opcji, żeby go fajnie wykorzystać. Chociaż w sumie jest ten Antusa. Jest ten typek.
No, powiedzmy. Nie wiem, zastanawiam się nad tym wyborem kolorów. Czy tak, czy iść w kierunku Omen Speaker, Voyage's End, Chimera, prawda? Taka jest alternatywa. Mogę też po prostu wyrzucić to Revelry. Wsadzić do deku po prostu Fade into Antiquity, które w zasadzie działa podobnie, tylko nie potrzebuje czerwonej many. Mogę też wsadzić do deku Centaury 3-7. 3, no 3-7. Jako kolejny drop za 5. To chyba będzie najlepsza opcja na razie, mi się wydaje. W sumie mogę też... Ten agent mnie jakoś nie przekonuje, jest 3-2 tylko. Nie mam niebieskiej many, żeby go odpalać. Myślę, że tego agenta jednak wyrzucę i wstawię Revelry. No chcę mieć jakąś odpowiedź na artefakty. No ewentualnie mogę, tak jak powiedziałem, zamiast tego wstawić Fate. No chyba wstawię Fate. Fate jest po prostu pewniejszy. Po pierwsze radzi sobie z bogami. Po drugie usuwa, prawda? Więc no wiadomo, nie można tego wrócić z grobu. A po trzecie jest tylko za zieloną manę, prawda? Więc to chyba jest lepsza opcja. Więc zrobimy tak, 23 karty, tak? W tym momencie są. No dobra, zostawię chyba tak, 16 stworów, 23 karty. Bardzo fajny curve, no i wiadomo, Nylea plus jej łuk w jednym deku. Brzmi nieźle. No dobra, zobaczymy, co mi zasugeruje. 12, 15, 2. No myślę, że to jest trochę przesadzone. Myślę, że zrobimy 12, 5. Nie potrzebuję aż tak dużo tych forestów do szczęścia. Jednak chcę mieć tych mountainów trochę więcej, żeby te lightning strike'i móc używać wcześniej. Może nawet 11, 6 by uszło. Ale myślę, że 12, 5 jest ok. Więc to będzie mój deck. No i cóż, czekamy na przeciwnika z rundy pierwszej.